Radio Cenzura. Witam serdecznie w kolejnej audycji Macieja Witkowskiego Tajemnice myśli. Witam serdecznie, Macieju.
Witam Ciebie, Kasiu, witam wszystkich słuchaczy i osoby, które nas oglądają.
Dzisiejsza audycja ma tytuł Miłość a relacja.
No, chciałem tak troszkę nawiązać do ostatniej audycji na temat miłości. Po skrócie tak powiem, o co tam mniej więcej chodziło. O to, że my bardzo często mamy różne definicje, czym jest miłość. Jakbyśmy zrobili taki sondaż, tak, to pewnie każdy by coś innego określił, co to jest miłość. No bo może być miłość do drugiego człowieka, do partnera, do dziecka, do rodziców, ale może być miłość do pasji, do pracy na przykład jakiejś, którą wykonujemy. Może być miłość do zwierząt również, prawda? Bardzo często współcześnie to widać <laughs> w postaci takiej, że idzie pani z pieskiem i mówi do pieska: pancia ci tam coś zrobi, pancia ci powie, pancia cię kocha i tak dalej. Mamy też miłość do Boga, no bo to też jest jakaś forma miłości. No i pewnie jeszcze znalazłyby się jakieś inne formy miłości, które my nazywamy ogólnie tą nazwą miłość. A ja ale dzisiaj bym się chciał skupić na miłości w relacjach, a szczególnie partnerskich. Powtórzę to jeszcze raz, że tak naprawdę to zakochujemy się nie w konkretnej osobie, w konkretnej kobiecie, w konkretnym mężczyźnie, ale w wyobrażeniu o nim, o tej osobie. No i to wyobrażenie po jakimś czasie, w momencie, kiedy zaczynamy poznawać tą drugą osobę bliżej, no ono się, to wyobrażenie się troszkę jest rysa na szkle, zaczyna być coś nie tak. Bo ja myślałam, że ty jesteś taki, a okazuje się, że jesteś taki, a ja myślałem, że ty jesteś taka, a okazuje się, że jesteś taka. I teraz uwaga. Gdzie tu jest Pułapka, nazwijmy to w ten sposób. Bo jest jeszcze jedna miłość, o której nie powiedziałem, a w tej chwili powiem, to jest miłość do siebie. Ta miłość do siebie jest chyba najważniejszą miłością, bo ona pokazuje tak naprawdę, jakimi jesteśmy ludźmi, jakim jestem człowiekiem. I w tej miłości do siebie jesteśmy w stanie zaakceptować partnera, partnerkę tak naprawdę takim, jaki jest, a nie takim, jak ja sobie wyobrażałem, że on będzie albo ona będzie. I wtedy ta akceptacja, tu możemy pójść dalej, do różnych relacji w pracy, wśród znajomych, to jest taka akceptacja, no dobra, no fajnie, no jesteś taki, okej, ale co mnie to robi, mnie osobiście? No jeśli mam w sobie miłość, to nic mi nie będzie robić. Mogę ewentualnie tak głęboko w sercu powiedzieć, że współczuję ci, że tak myślisz, że tak mówisz, że tak robisz. No ale widocznie, jak mówił to mądry góral, jak się nie wywrócisz, to się nie nauczysz. I to dotyczy też i relacji z dziećmi. Często ten strach o to, żeby im się nic nie stało, żeby były szczęśliwe, żeby były zdrowe, żeby powoduje, że ten strach zagłusza miłość. Zagłusza. Ja tam ciągle powtarzam coś takiego, że każdy z nas, żyjemy w kraju katolickim teoretycznie, nie? <laughs> Mówię teoretycznie, bo każdy z nas ma jakiegoś tam anioła stróża, który nas pilnuje, który podpowiada coś tam nam. I dzieci również mają takich aniołów stróży. To teraz, czy my mamy zabrać im pracę, tym aniołom stróżom, i mamy za nich wykonywać pewne czynności? No, jak taki anioł stróż sobie zrobi tak, mówi, no dobra, to ja teraz będę patrzył, nie będę nic robił. Zobaczymy, czy ty jesteś dobrym aniołem stróżem. Czy wszystko widzisz, czy wszystko wiesz? No właśnie, i co się dzieje?
No właśnie, ten strach powoduje, że zaczynamy, nie widzimy szerszej perspektywy i zaczynamy popełniać błędy w wychowaniu, w relacjach w ogóle. Że te relacje zaczynają się psuć po prostu. Ech. Ja powtórzę, bo ja...
Ale wiesz co, ja tutaj, jeżeli mogę, bo mi się tak przypomniało, takie świeże, bo to przedwczoraj miałam takie do czynienia z, można powiedzieć, młodymi żonkisiami.
Tak, oczywiście.
Niedawno wzięli ślub, ale już dorośli ludzie, bo to są ich kolejne tam związki. No i jest ta miłość, która ich połączyła. I teraz taka rozmowa, jak ta młoda żona mówi, no bo ona jest taka pedantyczna, ona w domu ma wszystko na biało. I on jak przyszedł do niej, się sprowadził, to nie mógł tego jakby, no było to dla niego trudne, nie mógł tego zaakceptować, że u niej jest wszystko na biało. Ona mówi, no i tu mu się zdarzyło, że na przykład wylał kawę na jakiś tam dywanik taki biały, a tutaj coś tam. A to wystarczy przecież tylko, żeby jak kubek zużyje, to żeby odnosił gdzieś tam, a coś tam, żeby coś. Czyli takie, wiesz, jest ta miłość, która troszeczkę tak jakby zaślepia, ale tutaj w tej sytuacji wychodzi, że każdy ma swoje inne przyzwyczajenia i teraz no nagnij się do moich, bo czemu ja się mam naginać do twoich?
Mhm.
Jesteś jakby, przyszedłeś do mnie, to nagnij się do mnie, zrób to, żebym ja była teraz zadowolona i szczęśliwa. No to też na dłuższą metę chyba, no nie wiem, czy się da tak nagiąć, no bo każdy jednak, wiesz, już jest przyzwyczajony, nauczony czegoś innego.
Nie wiem, czy wiesz, że taka nadmierna czystość to jest też pewnego rodzaju problem psychologiczny, który wynika, no zdarzają się to często sytuacje, w których kobieta, która często myje się, na przykład ręce, albo wszystko na biało i wszystko musi być poukładane i wszystko musi być tip-top i każdy kurz, jak to się mówi, ogarnięty. To to jest osoba, która w dzieciństwie była molestowana.
O.
Bo ona chce zmyć z siebie gdzieś podświadomości ten brud.
No widzisz.
To tak na marginesie. Ale zobacz, wracając do tego, co powiedziałem, ja lubię powtarzać takie pytanie, często zadaję. Czy istnieje ciemność? No nie. Istnieje tylko brak światła. Bo w momencie, kiedy masz światło, już nie ma ciemności. Czy istnieje zimno? No tutaj fizycznie nawet można powiedzieć, że najchłodniej to jest ten minus 290 chyba 7, z tego co pamiętam, zero absolutne. Czyli to jest brak ciepła, bo ciepło w milionach stopni Celsjusza można osiągać. No to teraz na kolejne pytanie. A czy istnieje zło? Po prostu jest brak miłości. W momencie, kiedy sobie uświadomimy to i ogarniemy dany problem miłością, to już nie będziemy traktować tego problemu w sposobie myślenia, że to jest złe, że to jest, jak to mówi klasyk w filmie, bo to zła kobieta była, nie? Bodajże Linda to mówił, chyba w Psach. I teraz zobacz sobie, jeśli podejdziemy do pojęcia miłość jako coś, do czego wszyscy dążymy, każdy człowiek dąży. Tylko że, przepraszam za kolokwializm, cholera, zawsze szukamy tego na zewnątrz. Tak? W postaci fajnej kobiety, fajnej partnerki, fajnego męża, mężczyzny, fajnych ciuchów, fajnych butów, fajnego samochodu, zamiast szukać tego w sobie. Bo to w środku jest. To nie jest tak, że my tam będziemy się tam gdzieś... Gdyby tak było, to byśmy szli do sklepu i kupili sobie trochę, nie? Miłości. No i tak często jest, że idziemy kupić sobie coś, żeby się lepiej czuć.
No tak, ale to takie na chwilę tylko.
Bardzo często kobiety właśnie idą sobie na zakupy, żeby się lepiej poczuć.
Zamiast właśnie poczuć to uczucie tej miłości w sobie, ogarnąć to nie tylko w sobie, ale i na zewnątrz. I nagle nawet taki bałagan w domu może być piękny. Nawet kobieta, która i jeszcze się nie umalowała, i jeszcze się nie ubrała, popatrzymy, no piękna. I tu przypomnę scenę z filmu, a i też z książki Niebiańska przepowiednia, kiedy bohater główny uciekał przed żołnierzami, którzy go chcieli zabić, i on nagle spojrzał i tak już był zrezygnowany, no mówię, już trudno, zginę. Ale spojrzał na ten świat właśnie oczami takiej miłości, zobaczył kolory, zobaczył wszystko takie jest fajne, takie piękne. I ten żołnierz, który koło niego przechodzi, go nie zauważył. Nagle znikamy w tej przestrzeni miłości, który ogarnia cały wszechświat, cały wszechświat. Okazuje się, że jak gdyby wtapiamy się w tą energię miłości i jesteśmy tą miłością, patrząc na wszystko, na każdy element, który jest w naszej przestrzeni. I to właśnie w relacjach, tutaj wracam do tytułu dzisiejszego odcinka, jest bardzo, bardzo istotne, bo wtedy jak mamy tą miłość w sobie, to patrzymy z miłością na drugiego człowieka w tej relacji. Oczywiście możemy w pewnym sensie poprzez werbalizację mu tam coś podpowiedzieć, żeby zrobił tak, żeby coś, ale tak, wiesz co, nie potrzeba nieraz. Nieraz wystarczy pogłaskać, przytulić, dotknąć, uśmiechnąć się, popatrzeć w oczy, nie mówiąc nic. Bo często słowa nie są w stanie wyrazić tego, co czujemy.
Ale właśnie takie gesty w ciszy, dotyku, w spojrzeniu, w podarowaniu kwiatka, cokolwiek. To są właśnie te gesty miłości. Zwróć uwagę, że nasze babcie, mamy bardzo często zapraszają, bo tak kiedyś było, ja za moich czasów tak było, teraz też się zdarza, ale rzadziej, zapraszają na obiady, czy na posiłek, czy na kolację. I forma tej miłości to jest właśnie ten posiłek. Bo w tym posiłku jest właśnie ta miłość. Ten posiłek inaczej smakuje. I potem sobie przypominamy z takim tęsknotą, jakie mama robiła obiady, jakie mama robiła posiłki, a jakie ciasta robiła, jakie pyszne. Ale tam oprócz produktów i przepisu na tą potrawę było serce, była miłość, było to, co nadawało, to była ta przyprawa, bez której jedzenie jest takie niekoniecznie akceptowalne.
No też się mówi, że przez żołądek do serca.
Tak. No ale tak naprawdę mówi się, że jesteśmy tym, czym jemy, co jemy. Tak? No, niektórzy myślą o zwierzętach, niektórzy myślą o roślinach, niektórzy... Ale tak naprawdę tu chodzi właśnie o to, jaką energię włożymy w to, co robimy. I teraz jedziemy dalej. A praca? Wykonujemy pewną pracę i patrzymy na zegarek. Jeszcze 2 godziny, jeszcze 3 godziny, jeszcze godzina. Nie? I wykonujemy daną czynność, daną pracę, bo muszę. Bo muszę, bo szef mi kazał, ale nie mam z tego satysfakcji takiej, że to jest fajne, to jest w momencie, kiedy, dlatego zawsze powtarzałem, zacznij robić to, co lubisz, a przestaniesz pracować. I przyjdzie taki moment, cyk, i zaczniesz na tym jeszcze zarabiać pieniądze. I to naprawdę fajne. Bo to jest twoje, to jest indywidualne, tam są wszystkie możliwe uczucia z miłością na czele.
I to później szczególnie to widać u artystów, którzy piszą wiersze, piosenki, obrazy, rzeźby. I później znajdzie się zawsze taki człowiek, który to zobaczy i będzie to chciał mieć. Koniecznie. Mało tego, jeszcze będzie polecał swoim znajomym. Nie ma lepszego marketingu jak marketing polecający. Ale on musi być naprawdę szczery. Ten klient, który kupił coś, co zrobiłem, on to musi poczuć, tak poczuć, że on to będzie jeszcze wszystkim swoim znajomym pokazywał. Bo on odbierze dokładnie to, co autor chciał przekazać.
No ale tutaj też, przepraszam, że ci przerwę, to też jest, ty jesteś dobrym przykładem na to, co właśnie mówisz, bo wspominałeś już nieraz, że miałeś różne prace, różne zawody, no i jakby one się kończyły, dopóki nie trafiłeś na to, czym się zajmujesz teraz i to się okazało, że to jest twoja miłość i to spowodowało to, że się w tym realizujesz i jesteś w tym.
Pamiętam, tak.
I jest to dla ciebie dobre i tego nie zmieniasz.
Powiem ci, no teraz akurat tam mam taką pracę w Radomiu i ludzie są tak zadowoleni, że po prostu ja już nie muszę specjalnie szukać nowych klientów, bo oni sami mi kolejnych przekazują.
No właśnie, o to chodzi.
No właśnie, no właśnie. Z polecenia, jak to się mówi. No i teraz zobacz, jak ważnym elementem w tym wszystkim jest to określenie, które jest takim dla mnie, no właśnie mi brak jest tego zamiennika słowa miłość na coś innego. Na coś, co będzie w 100% adekwatne. Brakuje mi takiego słowa. Szukam cały czas, nie umiem tego, przynajmniej na razie. Może kiedyś mi się uda znaleźć to słowo i w jakiś sposób, no bo teraz kiedyś miałem taką ciekawą historię, bo jak my mówimy w naszym gronie o energii, to mówimy o energii takiej ogólnej, boskiej.
Ale jak rozmawiałem z moim wujkiem, który jest z wykształcenia fizykiem i uczy w szkole fizyki, dla niego energia to jest zupełnie coś innego. Ma inne znaczenie.
Aha.
Kompletnie. On tak, jak ja mówiłem o tej energii na mojej, takiej tej, to on nie bardzo rozumiał, o czym ja mówię. Bo używałem określenia, które dla niego było takie, no właśnie fizyczne. Z nauki fizyki. I dlatego mówię, no szukam, szczególnie, że już mówiłem o tej mojej sytuacji, kiedy tam w 2002 roku w grudniu o 2 w nocy się obudziłem z taką energią, właśnie czułem tę energię miłości przez 2 godziny. I powiem szczerze, że no potem dzwoniłem o 4 do przyjaciółki, chciałem jej to opowiedzieć, ale nie bardzo wiedziałem, jak słowami to określić. Bo nawet dzisiaj, kiedy spotykają się ludzie i myślą o tej miłości takiej fizycznej, chemii trochę tego, też jest im trudno powiedzieć, co czują, prawda?
Tak.
Często mówimy, kocham cię. No kocham cię. A ja ostatnio mówię do swojej wspaniałej żony, mówię, ja już ciebie nie kocham. Od dzisiaj ciebie miłuję. Czujesz różnicę w słowie kocham, a miłuję?
No takie łagodniejsze.
Łagodniejsze, cieplejsze i takie, no właśnie takie związane z miłością. Bo kochanie, no, przestało mi się podobać kochać.
<laughs> Teraz będziesz miłował.
Tak, ja teraz będę miłował. To jest coś innego, coś, co bardziej mi pasuje właśnie do określenia tej miłości, takiej innej, takiej zwykłej, partnerskiej. No właśnie. Jak byśmy inaczej mogli określić? Szukam w tej chwili na szybko tego określenia, ale wydaje mi się, że chyba nie dam rady w ciągu tych 5 minut, które mi zostały. Ale to musi być słowo właśnie takie związane z taką łagodnością. Nie może tam być żadnej litery takiej twardej, jak R czy K. To ma być właśnie coś takiego, tak jak zresztą popatrz, pierwsze słowo zazwyczaj, jakie dziecko używa, jakie jest?
Mama.
Prawda? Zobacz w tym słowie, ile jest ciepła.
Aha.
Tak? M pisane tak ładnie, dwa takie okrągłe daszki. A, taka bardzo okrągła literka i powtarzalność. Mama, mama. I to słowo pewnie może mi się uda go może nie wymyśleć, ale ściągnąć powiedzmy gdzieś tam z przestrzeni. To będzie to słowo takie, bo różne określenia, miłość bezwarunkowa, tak? Miłość boska, miłość jakaś, czyli do każdego słowa miłość jest jakiś inny dopisane słowo, które określa, tak? Miłość partnerska, tak? A tu bardziej mi chodzi o to, żeby to było słowo, może zróbmy jeszcze inaczej. A ja poproszę was, widzowie. Może ktoś zna takie słowo. Może ktoś wpadł na pomysł takiego słowa. A nawet zrobię coś takiego, że zrobię konkurs. Że dla osoby, która znajdzie takie słowo i napisze, to ja tej osobie zrobię darmową sesję. Pełną sesję taką, którą robię dla klienta. I możemy to, jak to się mówi, ogłosić, że taki konkurs dzisiaj zrobimy i zobaczymy. Zobaczymy, ile będzie komentarzy, jakie te komentarze będą. Też sprawdzimy, ile osób nas <laughs> ogląda, słucha. Rozpropagujemy ten konkurs i zobaczymy, jakie przyniesie efekty. Tak, dobry pomysł. Ja myślę, że to jest ciekawa rzecz, bo chciałbym też zobaczyć, jak ludzie odbierają to słowo miłość.
Dobrze. Zrobimy. Będzie konkurs ogłoszony u nas na stronie i zobaczymy, jaki będzie efekt tego.
Tak, tak.
No właśnie. No dobra, Kasiu, to co? Na dzisiaj chyba tyle. Zakończyliśmy konkursem i cieszmy się tą miłością, której jak gdyby określenia werbalnego jeszcze nie znamy. <laughs>
Dobrze. Także jeżeli ktoś nie słuchał dzisiejszej audycji, to prosimy do archiwum na YouTube. Też można tam zadawać pytania. I też bardzo prosimy, żebyście wzięli udział w konkursie, który dzisiaj Maciej tutaj ogłosił, a nagroda jest bardzo, bardzo fajna, także warto wziąć udział w konkursie.
Żeby było jasne, taka sesja cała, bo to jest sesja przez cały miesiąc, 10 spotkań, jest warta 2000 zł.
Wow! To rzeczywiście wspaniała, wspaniała nagroda, trzeba brać udział. <laughs> Dziękuję Ci bardzo, Maćku, za dzisiejszą audycję.
Mhm.
Miło było gościć Ciebie u nas w Radio Cenzura i życzę miłej reszty dnia i do zobaczenia i do usłyszenia za tydzień.
Dziękuję serdecznie wszystkim i do usłyszenia, do zobaczenia.